Deco potwierdził, Wojciech Szczęsny pozostaje w F C Barcelonie, a to oznacza koniec Marc-André ter Stegena. Reprezentacja Francji i Niemiec awansowała do półfinału Euro U dwadzieścia jeden. Real Madryt rozegrał niemal całe spotkanie w osłabieniu, a i tak wygrał. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. F C Barcelona i Bayern Monachium czekają na decyzję Nico Williamsa. Niemcy zaoferowali mu wyższe wynagrodzenie. Zinchenko zmienia klubowe barwy, ale pozostaje na Wyspach, a występ Cristiano Ronaldo na klubowych mistrzostwach świata był możliwy. Kulisy tej sytuacji przedstawił trener argentyńskiego klubu. Kliknijcie dzwoneczek, dołączcie do nas i bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Przedwczoraj reprezentacja Holandii rozegrała niemal cały mecz w osłabieniu z reprezentacją Portugalii, a wygrała i awansowała do półfinału Euro U dwadzieścia jeden. Wczoraj tylko że na klubowych mistrzostwach świata Real Madryt także grał w dziesiątkę, a i tak wygrał. Ich rywalizacja z Paczuką zaczęła się po prostu fatalnie. Po siedmiu minutach Asensio zatrzymał rywala w sytuacji sam na sam, no a jak wiadomo, za takie coś nie ma innej kartki jak ta czerwonego koloru. Pomimo tego po pierwszej połowie prowadzili dwa do zera. Trafił Jude Bellingham oraz Arda Güler, a po zmianie stron gola dołożył jeszcze Fede Valverde. Ostatecznie Real Madryt wygrał trzy do jednego, gdyż w ostatnich dziesięciu minutach rywale zdobyli gola honorowego. Pod koniec tego meczu, dokładnie w minucie siedemdziesiątej ósmej na murawie pojawił się powracający po kontuzji kolana Antonio Rudiger. Zastąpił on Trenta Alexandra-Arnolda i dograł mecz do końca, choć nie zabrakło kontrowersji. W pewnym momencie spiął się z rywalem, który, jak twierdzi Niemiec, miał go obrazić z powodu koloru skóry. Sędzia jednak był daleko od tej całej sytuacji i nikogo nie ukarał. Juventus także wygrał i to jeszcze wyżej. Ich rywale z Casablanki nie mieli szans, a mecz zakończył się wygraną cztery do jednego. Pierwsza bramka padła w szóstej minucie, a ją zdobył Kenan Yildiz, choć potem oficjalnie uznano, że trafienie nie należy się tureckiemu zawodnikowi i zapisano, że był to po prostu gol samobójczy. Gdyby nie ten fakt, to Kenan Yildiz miałby na swoim koncie hat-tricka, gdyż dołożył kolejne dwa trafienia. Wczoraj awans do półfinału Euro U dwadzieścia jeden wywalczyła reprezentacja Francji oraz reprezentacja Niemiec. Trójkolorowi poradzili sobie z Danią, wygrywając trzy do dwóch. Był to na pewno szalony mecz, gdyż przegrywali do osiemdziesiątej trzeciej minuty, ale wtedy wydarzył się cud. No może to troszeczkę za duże słowo, ale wydarzyło się coś niespotykanego. W dwie minuty zmienili losy tego meczu. W osiemdziesiątej czwartej Merlin wyrównał wynik spotkania, a po chwili Tel trafił na wagę wygranej. Jeszcze więcej działo się w meczu Niemcy-Włochy. W pierwszej połowie bramek nie zobaczyliśmy w ogóle, ale druga połowa spotkania nam to wynagrodziła. Piłkarze z Półwyspu Apenińskiego w pięćdziesiątej ósmej minucie objęli prowadzenie, ale utrzymali je tylko przez dziesięć minut. Na trzy minuty przed końcem regulaminowego czasu gry nasi sąsiedzi podwyższyli, no i wydawało się, że to jest już koniec, ale w szóstej minucie doliczonego czasu gry Giuseppe Ambrosio wyrównał. Taka sytuacja była całkiem możliwa, po Podobne sytuacje zdarzały się nieraz, ale spojrzenie na tą sytuację zmienia fakt, że w tym momencie, gdy Włosi zdobyli gola, to grali w dziewiątkę. Pierwszego zawodnika stracili w osiemdziesiątej pierwszej, a drugiego w dziewięćdziesiątej minucie. Potem doszło do dogrywki i pomimo tego wielkiego osłabienia, Niemcy dopiero w sto siedemnastej minucie zdobyli gola na wagę awansu. W półfinale dwudziestego piątego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej Niemcy kontra Francja, a tego samego dnia tyle, że o godzinie osiemnastej Anglia zmierzy się z reprezentacją Holandii. A wy komu kibicujecie? Dajcie znać na dole w komentarzu. dziewięć milionów euro. Na takie roczne wynagrodzenie może liczyć Nico Williams, jeżeli przyjmie ofertę F C Barcelony. Sprawa tego transferu nie jest jeszcze w stu procentach domknięta, a to chce wykorzystać Bayern Monachium. Niemiecki dziennikarz Florian Plettenberg podaje, że władze z Monachium bacznie przyglądają się sytuacji na linii pomiędzy F C Barceloną a Athletikiem Bilbao i czekają na jakiś impas w rozmowach. W międzyczasie złożyli kolejną ofertę za Hiszpana i zaoferowali trzy miliony euro więcej rocznie niż F C Barcelona. W tym momencie wszystko jest w rękach zawodnika, no i oczywiście jego agenta. Okazuje się, że kluczowym momentem w rozmowach może być fakt, że w umowie pomiędzy Williamsem a Athletikiem jest zapisana klauzula odstępnego, a ona dokładnie wynosi pięćdziesiąt osiem milionów euro. Ta kwota dla Bayernu Monachium nie będzie stanowiła problemu, no choć oczywiście Bawarczycy przyzwyczaili nas, że nie lubią wydawać aż tak dużych pieniędzy na piłkarzy, ale być może teraz uważają, że warto i dlatego te pieniądze zapłacą. F C Barcelonę także stać, ale ich sytuacja jest no nieco inna. Będą to kolejne wydane pieniądze na piłkarza, a tym samym kolejne problemy, aby spełnić warunki finansowego fair play. Wiele wskazuje na to, że Oleksandr Zinchenko będzie miał kolejny klub i kolejny na Wyspach. Początkowo występował w Manchesterze City, ale potem okazało się, że dla Pepa Guardioli jest tylko rezerwowym. Po odejściu Artety i dołączeniu do Arsenalu hiszpański trener zdecydował się na sprowadzenie swojego byłego zawodnika od obywateli, ale potem okazało się, że nawet i w Londynie nie jest pierwszoplanową postacią w defensywie. W samym dwa tysiące dwudziestym piątym roku w klubowych barwach rozegrał tylko jedno spotkanie w pełnym wymiarze czasowym. Była to rywalizacja dwudziestego kwietnia z Ipswich Town. W zdecydowanej większości pozostałych meczów nawet nie podnosił się z ławki rezerwowych. Teraz okazuje się, że ma trafić do Evertonu, a kwota transferu wyniesie około czternastu milionów funtów. Co więcej, to w niebieskiej części Liverpoolu występuje jego reprezentacyjny kolega Mykołenko.
Cristiano Ronaldo mógł zagrać na klubowych mistrzostwach świata. Samemu powiedział o tym już jakiś czas temu, ale wczoraj argentyński trener River Plate przedstawił, jak ta sytuacja wyglądała od zaplecza. W połowie marca przez naszego wspólnego znajomego od niechcenia zapytałem: hej Cristiano, zbliżają się klubowe mistrzostwa świata. Jesteś zainteresowany grą u nas? To turniej stworzony dla kogoś takiego jak ty, kto odcisnął ogromny ślad na futbolu. Cristiano poczuł się zaszczycony i długo nad tym myślał, ale ostatecznie powiedział mi, że musi skupić się na przygotowaniach do nowego sezonu. To była nieformalna rozmowa, która pozostałaby całkowicie prywatna, gdyby sam Ronaldo o tym nie wspomniał. F C Barcelona jest bardzo bliska przedłużenia kontraktu z Wojciechem Szczęsnym do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, co zostało potwierdzone przez dyrektora sportowego Deco. Szczęsny w maju tego roku powiedział takie słowa: nie ukrywam, że zaoferowano mi dwuletnie przedłużenie, ale muszę zdecydować z rodziną, co jest dla nas najlepsze. Natomiast jeszcze wcześniej, bo w kwietniu, tak powiedział Deco. Szczęsny to bardzo doświadczony bramkarz. Mieliśmy okazję sprowadzić go dzięki jednemu z tych zbiegów okoliczności, które zdarzają się w piłce nożnej. Wiedzieliśmy, że może wnieść wiele do drużyny i tak się stało. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni i na pewno zostanie z nami w przyszłym sezonie. A wczoraj w rozmowie z La Vanguardia Deco potwierdził, że Szczęsny pozostaje w klubie. Szczęsny przedłuża kontrakt. Mamy czterech bramkarzy, bo Peña też ma ważną umowę. Decyzję podejmiemy we właściwym czasie. Po sprowadzeniu Joana Garcii z Espanyolu, który wydaje się być nowym pierwszym bramkarzem, Szczęsny najprawdopodobniej będzie pełnił rolę drugiego golkipera. Już trzy tygodnie temu hiszpańskie media podały, że taki jest plan Hansiego Flicka, a zarząd klubu zgadza się z decyzją trenera. W związku z tym obecny kapitan Marc-André Ter Stegen będzie chciał opuścić klub, a to jest szczególnie ważne w kontekście jego występu na mundialu w dwudziestym szóstym roku, bo jeżeli nie będzie grał, to na ten mundial być może nawet nie pojedzie. Prawdopodobnie też Inaki Peña po prostu rozwiąże kontrakt i odejdzie. Jeszcze dwa, być może te trzy miesiące temu powrót Ter Stegena do bramki Blaugrany wydawał się być niemal pewny, ale sprowadzenie bramkarza Espanyolu całkowicie zmieniło tą sytuację. Pierwsze takie poważne oznaki dotyczące tego, że Ter Stegen opuści F C Barcelonę, pojawiły się w momencie, gdy został ogłoszony skład Dumy Katalonii na ostatni ligowy mecz z Athletikiem Bilbao. Wtedy Hansi Flick zdecydował się, że od pierwszej minuty wystąpi Inaki Peña, a nie Ter Stegen. To właśnie od tego momentu relacje pomiędzy trenerem a bramkarzem miały się znacząco pogorszyć. A waszym zdaniem, jaką rolę Wojciech Szczęsny będzie pełnił w F C Barcelonie w kolejnych latach? Dajcie znać na dole w komentarzu. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro w kolejnym materiale. Cześć!